Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Natomiast jeżeli mogę mieć tylko uprzejmą prośbę do pana ministra, czy zechciałby pan ograniczyć czas swojej wypowiedzi do czasu, który w tym dniu przewidzieliśmy dla przedstawicieli klubów parlamentarnych? Będę bardzo zobowiązany za zastosowanie się do mojej prośby.
Ależ oczywiście, panie marszałku, 15 minut będę przemawiał.
No,
Szanowny panie marszałku, szanowni państwo, panie marszałku, my rozmawiamy.
trzy. Proszę o trzy. Jeżeli mogę prosić, ja jestem tylko skromnym marszałkiem, pan członkiem Rady Ministrów.
Oczywiście, jak najbardziej. Panie marszałku, szanowni państwo, my rozmawiamy o suwerenności, a suwerenność to jest dusza narodu. To jest esencja. My nie rozmawiamy o czymkolwiek. To nie jest jakaś tam sobie uchwała. To jest uchwała, która dotyczy, szanowni państwo, naszej pozycji w Unii Europejskiej. Czy my będziemy prowincjonalnym krajem, który nic nie będzie mógł robić, bo dwa ośrodki tak naprawdę władzy są tworzone w Unii Europejskiej, pozbawieni wszelkich kompetencji. Przecież, panie marszałku, powinniśmy natychmiast nad tym usiąść. Tak naprawdę natychmiast usiąść. To jest kluczowa sprawa, przecież to chodzi o wolność obywateli, o to, jaką pozycję ma mieć nasz kraj, o naszą państwowość. My swoją robotę jako Rada Ministrów dzisiaj już zrobiliśmy, bo przyjęliśmy uchwałę w tej sprawie, jednoznacznie mówiąc nie. Nie zgadzając się na to, co robi Unia Europejska, to, co ma być jutro głosowane. I powiem więcej, panie marszałku. Jutro o godzinie 12 odbędzie się to głosowanie. Kiedy pan chce nad tym procedować? My musimy mieć stanowisko parlamentu wypracowane wcześniej. I teraz nawiązuję do dzisiaj oczywiście.
Panie marszałku,
Tu się przyłączam do tego, co mówił pan minister Jabłoński, a jeżeli chodzi o pana posła Zalewskiego, my nie rozmawiamy o Unii Europejskiej, tylko my o Polsce rozmawiamy. O Polsce! Wobec tego bardzo bym prosił, żeby procedować natychmiast tą uchwałę, panie marszałku. Jeszcze jedna rzecz. Wracam trochę do pewnego wątku historycznego. Kiedy Polska odzyskała niepodległość po 123 latach, to pomimo wielkich sporów, które dzieliły całą scenę polityczną, szanowni państwo, wszyscy potrafili usiąść do jednego stołu i wypracować kompromis. Wszyscy, i Daszyński, i Dmowski, i Piłsudski, i Paderewski, i Korfanty, wszyscy, i Witos też, oczywiście. A dzisiaj, szanowni państwo, wy to chcecie gdzieś tam odrzucić w bok. Suwerenność to jest kluczowa sprawa. Proszę o natychmiastowe przejście do pochylenia się parlamentu, całej Izby nad tą uchwałą.
panie pośle, panie ministrze, akurat w tej sytuacji bardzo dziękuję za pana głos. Powtórzę raz jeszcze. Komisja do Spraw Unii Europejskiej jest organem polskiego parlamentu. Każda minuta Każda minuta, którą spędzamy na tej dyskusji, na tej sali, oddala nas od wystąpienia do tej komisji, przygotowania materiału przez tę komisję, który mógłby posłużyć refleksją tym, którzy jutro w Unii Europejskiej decyzje będą podejmowali.